Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mile przysłuchiwać się dyskusji, z której wyłania się jedno przesłanie – dobro dziecka. Wszyscy zabierający głos w swoich wypowiedziach, podnosząc oczywiście wątpliwości co do przedstawionego rozwiązania prawnego, jednak na pierwszym miejscu wskazywali dobro dziecka. Ja chciałbym również wspomnieć o tym, iż to rozwiązanie, które zostało przyjęte przed 3 laty, ono miało na celu też precyzyjne zabezpieczenie praw dziecka do bycia szczęśliwym, do życia w rodzinie, wśród najbliższych. Praktyka wskazuje, że te rozwiązania i dobre intencje nie zawsze realizują się w rzeczywistości. Stąd z dużą satysfakcją muszę przyznać i zadowoleniem, iż będziemy opowiadali się jako Klub Parlamentarny Polskiego Stronnictwa Ludowego nad dalszymi pracami nad projektem komisyjnym, co też jest godne podkreślenia, iż wspólnie potrafimy odpowiadać na te wyzwania rzeczywistości, które przed nami stają. Wypada również podziękować wszystkim moim przedmówcom, a także w szczególności pani przewodniczącej Magdalenie Kochan jako sprawozdawcy komisyjnego projektu za wnikliwe przedstawienie tematu i za zwrócenie uwagi na problem, który bardzo porusza nas wszystkich, porusza opinię publiczną. Mam nadzieję, że rozwiązania, które wypracujemy, jednoznacznie uniemożliwią naganny proceder handlu dziećmi, naganne zjawisko wymagające tylko potępienia. Zrozumiejąc rodziców, którzy oczekują, by spełnić swe poczucie i dążenie do spełnienia się w roli rodziców, no niestety musimy potępić sytuacje, w których posuwają się zbyt daleko, oferując pieniądze, naginając prawo, łamiąc przepisy, nakłaniając do złej decyzji rodziców biologicznych. To rozwiązanie, które wypracujemy, powinno jednoznacznie i w sposób klarowny i czysty zapobiec takim nagannym sytuacjom, mając, co podkreślę na zakończenie, przede wszystkim na celu dobro dziecka i zapewnienie mu jak najlepszych warunków do wzrostu i rozwoju, do bezpiecznego kształtowania swojego otoczenia i swojej przyszłości. Zatem jeszcze raz powtórzę, że z dużym zaangażowaniem przystąpimy do prac nad komisyjnym projektem przedstawionym przez panią Magdalenę Kochan. Dziękuję bardzo.